Rządu.
21 sierpnia, miesiące po tym,
Stanisław Tyszka.
Dobrze, być może o 2 miesiące za
jak Tusk
Można.
późno.
publikował
Tyle mogę przyznać.
Stanisław Tyszka.
informację o rozporządzeniu.
Ja bym zwrócił uwagę na to, że tutaj są dwa wymiary tej sprawy. To znaczy z jednej strony jest kwestia nieprawidłowości przestępstw przy wydawaniu wiz, tak? Z drugiej strony jest kwestia masowej i niekontrolowanej imigracji za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli chodzi o te przestępstwa, to przestępcy powinni pójść do więzienia, tak? Ale do tego niekoniecznie jest potrzebna komisja sejmowa, prawda? Bardziej interesujący jest ten aspekt, który wychodzi z tym centrum wizowym, które miało powstać w Łodzi, zresztą w okręgu byłego ministra spraw zagranicznych pana Raua, i które miało wydawać, początkowo były takie założenia, czy procedować 800 tysięcy wniosków wizowych rocznie tylko z 21 państw, prawda?
Ale jakich państw?
To jest wymiar tej masowej niekontrolowanej imigracji. I teraz moje pytanie, że ja uważam, że ta komisja, jeżeli ma rzeczywiście posłużyć Polsce, powinna być elementem drobnym dużej dyskusji na temat polityki migracyjnej Polski.
Jest.
Bo ja się obawiam, że niestety obecna koalicja rządząca kontynuuje w 100% politykę migracyjną PiSu. I udowodnię to trzema rzeczami. Także po pierwsze, mamy po cichu w lutym przedłużenie wszystkich przywilejów socjalnych dla obywateli Ukrainy. Ewenement na skalę europejską. Żadne państwo tak nie przywilejuje.
To problem.
Pan wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, specjalista od emigracji, pan Duszczyk, już w styczniu mówił, że należy te przywileje ograniczyć, wy je przedłużyliście. Druga kwestia jest taka, że Donald Tusk, powołując się na dane, które publikowała Konfederacja, między innymi o imigracji z państw muzułmańskich, przypominam, że to było 135 tysięcy pozwoleń na pracę w 2022 roku, mówił, że należy to ograniczyć. Moje pytanie jest takie, czy wasz rząd wydał zakaz wydawania wiz imigrantom z państw muzułmańskich, czy Tusk po prostu oszukiwał wyborców? Przyjrzałem się wczoraj bardzo ciekawym badaniom. To jest tak, że wyborcy PiSu i Konfederacji są całkowicie przeciwko imigracji muzułmańskiej, ale wyborcy Koalicji Obywatelskiej w 77%, wyborcy Lewicy w 60 paru procentach, 92% wyborców Trzeciej Drogi mówi, nie chcemy imigracji z państw muzułmańskich. Uważam, że należy o tym dyskutować. No i trzecia kwestia to jest wreszcie kwestia na przykład tego, że Konfederacja uważa, że poważna polityka migracyjna powinna wymagać tego, żeby ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, uczyli się polskiego. Tymczasem to, czego się dowiedzieliśmy w tym tygodniu, że mamy finansować uczenie ukraińskiego w polskich szkołach zamiast uczenia imigrantów polskiego.
Panie ministrze, ale pan naprawdę by chciał dzielić ludzi na to, czy oni są wyznania chrześcijańskiego, judaistycznego, muzułmańskiego czy buddyjskiego? Naprawdę pan tak chciał?
Panie ministrze.
Ja jeszcze nie jestem ministrem i pewnie nie będę, ale chciałby pan powiedzieć, nie wiem, obywatelom Turcji, obywatelom, nie wiem, Egiptu czy Maroka, drodzy państwo, wy do Polski nie wjedziecie, bo wy jesteście z państw muzułmańskich.
No. Panie redaktorze, przepraszam. Pamięta pan te filmiki Tuska z kampanii?
A mi się ja te filmiki Tuska krytykowałem, to nie jest moja poetyka i uważam, że takiej poetyki i takiej narracji w polskiej polityce być nie powinno.
Nie. Dobrze. Okej. A ja się tu zgadzam, dlatego że uważam, że Polska jest wyjątkiem w Europie jako jedyne państwo, może jedyne, które nie ma polityki migracyjnej. I teraz od Polaków, od suwerena zależy, kogo my zapraszamy. Jeżeli Polacy mówią nam tam w ten sposób, my nie chcemy imigrantów z państw muzułmańskich, To naszym obowiązkiem jako przedstawicieli narodu jest w tym momencie wdrożenie tego, tak? Bez względu na to, czy panu redaktorowi się nie podoba klip Tuska, prawda, szczujący na imigrantów, czy nie.
A panu się podoba?
To jest... Ja się zgadzam z tym, że imigracja z państw muzułmańskich jest dla nas potencjalnym zagrożeniem, jeżeli możemy zapraszać tutaj ludzi z państw bliższych kulturowo, ale pod pewnymi warunkami.
Znaczy, ale przed chwilą pan powiedział, że Ukraińcom przywileje socjalne też nie.
Niech się uczą polskiego na przykład, tak?
No to skąd by pan chciał mieć tych migrantów?
Ale panie redaktorze, jak pan chce zaprosić,
No, dla Ukraińców, przywileje dla Ukraińców nie. Rosjanie groźni, Białorusini groźni. To skąd?
jak pan chce finansować cokolwiek obywatelom Ukrainy, to proszę im finansować.
Szczuć i dzielić. To jest poetyka Konfederacji.
Ale proszę nie zmuszać Polaków, żeby ciężko pracowali i finansowali w tym momencie 800+.
Panie ministrze,
Polityka.
Ja nie jestem panem ministrem, <laughs> jestem posłem.
zapewniam pana, że płacę podatki całkiem wysokie, wobec czego ja też finansuję te przywileje socjalne, o których pan mówi i uważam, że uchodźcy wojenni także w obliczu sytuacji demograficznej Polski, na przykład dzieci ukraińskie, lepiej, żeby w Polsce były współfinansowane czy dostawały 800+ i żeby zostawały obywatelami Polski i w perspektywie zasilały naszą gospodarkę rękami do pracy.
No. A czy zgodzi się pan redaktor ze mną, że... Czy zgodzi się pan, że wypadałoby Polaków zapytać o to, czy chcą na przykład finansować 800+ dla Ukraińców, czy nie?
No,
I kilkanaście innych świadczeń socjalnych.
ale zapytać co, w referendum?
No na przykład.
No, jakoś nie słyszałem, żebyście projekt referendum w tej sprawie składali.
Dlatego, że na razie szyto kryto to zostało po prostu uchwalone bez wiedzy Polaków w Sejmie.
Drodzy Państwo, wracamy do historii.
Panie redaktorze, przede wszystkim dziękuję bardzo za reakcję w momencie, kiedy Konfederacja szczuje na uchodźców, a Prawo i Sprawiedliwość wyśmiewa się z innych narodowości.
No wasz premier szczuł przecież, pan redaktor powiedział. No.
To po pierwsze, jeżeli pan,
Odcina się panią Tuska czy nie?
Się wyśmiewałem z narodowości.
wie pan co, ja byłam jedną z pierwszych osób, która krytykowała Donalda Tuska wtedy, więc niech pan sobie przypomni.
A teraz popiera pani jego rząd.
Po drugie, chciałabym panu, tak, popieram, oczywiście jestem z tego zadowolona. Natomiast chciałabym panu jedną rzecz przypomnieć, bo pan zawsze o tym zapomina i politycy Konfederacji zawsze o tym zapominają. Ukraińcy nie są tutaj u nas na wakacjach. Za naszą granicą jest wojna. To są uchodźcy wojenni, którzy ci, co zostali w Polsce, ciężko pracują w Polsce i wie pan, co robią?
Nie są uchodźcami. Nie mają statusu uchodźców. Pani zna się troszkę na prawie?
Płacą podatki na pana również. Niech pan sobie to po prostu to zapamięta. A jeżeli pan nie wie, to niech pan sobie przypomni, jak Polacy wyjeżdżali swego czasu, emigrowali na przykład do Wielkiej Brytanii i też pobierali zasiłki.
Ukraińcy płacą na mnie podatki.
I co mówili wtedy koledzy z Wielkiej Brytanii? Niech pan sobie te rzeczy przypomni, zanim pan będzie gadał takie rzeczy.
Żadne państwo nie zrównuje tak
Ale proszę nie przerywać.
Jeżeli chodzi...
nieobywateli z obywatelami jak Polacy.
Niech pan po prostu już nie szczuje na ludzi innych narodowości.
No. Wy płacicie nie ze swojej kieszeni.
Koniec, kropka. Przynajmniej widzowie,
Płacicie, niech pani płaci ze swojej kieszeni, ale nie z kieszeni Polaków. Dobrze?
widzą, jaka jest prawdziwa twarz Konfederacji.
Panie, przepraszam,
Ale druga,
No oczywiście, że widzą, no.
tylko zwrócę uwagę panu posłowi.
Powtarzamy to od lat, no.
Panie pośle, tylko zwrócę panu uwagę na jedną rzecz. Pan jest raczej beneficjentem, jeśli chodzi o system podatkowy, bo pan dostaje pieniądze, które polscy podatnicy, ale także ukraińscy podatnicy płacący w Polsce podatki dają także na
płacą na pana. Na pana, rozumie pan?
Polscy podatnicy płacą mi,
pana, także na polski parlament.
Pracują,
panie redaktorze, za
Polscy,
odprowadzają składki.
obronę ich interesów.
ale także ukraińscy
W interesie
Ukraińcy też
podatnicy dzisiaj panu płacą.
nie.
płacą panu.
To są
Kupują
Mogę?
nieobywatele.
Dobrze.
codziennie polskie towary, płacą składki,
Polscy obywatele mają obowiązek obrony Rzeczypospolitej, mają szereg
Mogę?
pracują.
obowiązków.
Mogę dokończyć?
Ale drodzy, tylko,
Ja bronię kieszeni Polaków.
Do Wawrzyka.
ale może
Polacy nie chcą finansować świadczeń socjalnych dla obcokrajowców.
Do Wawrzyka. Do Wawrzyka.
Po prostu nie chcą.
pan bronić,
I zresztą wy się z tego
Czuje pan tworzy konflikty.
ale prawdą
wycofacie. Prędzej czy później się z tego wycofacie.
jest to, że zarówno emigranci Jak i uchodźcy, którzy zmienili się w pewnym sensie w emigrantów, dzisiaj pracując w Polsce, budują pomyślność Polski.
A czy ktoś zapytał kiedyś Polaków,
I taka jest
Wary.
czy chcą to finansować? Panie redaktorze, no naprawdę, ale szanujmy obywateli troszeczkę.
Proszę pana, czy ludzie o poglądach lewicowych chcą finansować na przykład działania Konfederacji?
Czy zapytaliście Polaków, czy chcą kilkanaście świadczeń socjalnych dla obcokrajowców finansować?
Niech pan już przestanie. Spokojnie. Chciałabym wrócić do
No, to jest naprawdę
Ale proszę.
Wawrzyka, bo chciałabym
nieprzyzwoite. No. Widzę, że koalicja chce rozliczać i dobrze, byle nie tylko rozliczać, ale powstrzymać te negatywne aspekty. I to, co mnie martwi, to to, że pan wiceminister Duszczyk mówi, że polska polityka, strategia migracyjna ma powstać dopiero za rok. Czyli co, przez rok będziecie robili dokładnie to samo, co PiS robił?
Aleksandra Leo,
Wpuszczać wszystkich jak leci?
Znaczy, a nie możemy dać się tej rosyjskiej propagandzie.
Tak, to bardzo ważne, tak.
Bardzo ważne. Ja tylko wspomnę, że te dwie osoby, które miały te antyukraińskie i nie tylko te banery, skandaliczne tak naprawdę, staną przed prokuraturą z artykułu
Tak, bardzo dobrze, że policja
Nie, to bardzo
256.
szybko zareagowała.
dobrze, tak, bo ten kryzys rzeczywiście może być rozgrywany przez
Ale panowie, on Tyszce się na pewno podobały.
Oczywiście, że tak.
Przez
Przez
Moskwę, więc tak.
rosyjskie siły.
rosyjską propagandę.
Dlatego trzeba jak najszybciej go rozwiązać.
Tutaj w Polsce, prawda, panie Tyszka?
Ta cała
Ale
Że to granie na konflikt się zdarza w
Pani miała być
panu Tyszce się na pewno podobały te
Polsce.
spokojna dzisiaj.
banery.
ja, Stanisław Tyszka
To jest dopiero, szanowni państwo, początek zmian poważnych w polskiej polityce, w polskiej debacie i w debacie europejskiej. I to jest początek protestów przeciwko polityce unijnej, nie tylko klimatycznej. Proszę zauważyć, że najpierw mieliśmy ciche dosyć protesty przewoźników. To był między innymi Europejski Pakiet Mobilności, który w nich bardzo mocno uderzył, w polskich przewoźników. Teraz mamy protesty rolników. Za chwilę zaczniemy dyskutować o przymusowych remontach mieszkań i domów. Milionów domów w Polsce, co bardzo mocno uderzy po kieszeniach Polaków.
i Marcin Horała w odpowiedzi na
Ja widzę ostatnie zdanie. Ja widzę, że Tusk zaczyna dostrzegać to, co mówiła zawsze Konfederacja, że to jest w tym momencie działanie na rzecz wielkich korporacji działających na Ukrainie. Rozwiązanie jest proste. Trzeba wrócić do kwot, które były przed wojną i trzeba wypowiedzieć Zielony Ład.
Marcin Horała wypowiedzieć Zielony Ład?
Tak, oczywiście. Była nadzieja parę lat temu.
Polityka
To dlaczego popieraliście tyle lat?
Była nadzieja parę lat temu.
Morawieckiego, to po co go popieraliście?
Opozycję. Stanisław Tyszka?
Znaczy, wymiana pokoleniowa na polskiej prawicy czy centroprawicy następuje. Następuje powoli i to jest... Przejawia się w tym, że Konfederacja będzie stopniowo odbierać wyborców Prawa i Sprawiedliwości. I z tej perspektywy mnie bardzo cieszy decyzja prezesa Kaczyńskiego, bo widzimy, że prezes Kaczyński jest coraz bardziej oderwany od rzeczywistości, jest coraz bardziej agresywny, nie kontroluje swoich emocji, cały czas rozumie politykę w kategoriach tylko podsycania tego konfliktu personalnego na linii, prawda, Kaczyński-Tusk. Tak? Dla Polski to jest niedobre. I to podkreślamy od dawna. Konfederacja mówi, że zarówno Kaczyński, jak i Tusk powinni przejść na emeryturę. To by polepszyło naszą debatę publiczną. Natomiast w tym momencie PiS jest w takiej sytuacji, że straciło swoją największą zabawkę, czyli media publiczne. I do ludzi może zacząć docierać szereg kłamstw, które ta partia powielała masowo przez ostatnie lata. Na przykład tą ostatnią debatę, którą mamy. To znaczy prezes Kaczyński od początku popierał Zielony Ład. Przecież komisarz Wojciechowski z PiS-u, wcześniej z ZSL-u, przecież on mówił, że to jest Zielony Ład, to jest wręcz polityka programowa Prawa i Sprawiedliwości.
To o Zielonym
To PiS lobował bezpośrednio fizycznie w Brukseli za otwarciem całkowitym granicy polsko-ukraińskiej, tak? I teraz ja bym bardzo chciał, żeby to dotarło do wyborców Prawa i Sprawiedliwości i żeby zauważyli, że nie muszą głosować na prywatną partię pana Kaczyńskiego, bo bardzo mi się podoba, co pan minister powiedział, to jest prywatna partia, tylko mają alternatywę w postaci partii ideowej, bo Konfederacja łączy różne środowiska ideowo, prawda? Nie jesteśmy partią prywatną jednej osoby.
Ale jeszcze, bo to ważna rzecz, dokończę, bo pamiętajmy, że scena polityczna jest efektem sporu Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska, Jarosław Kaczyński, Donald Tusk.
Ładzie.
W związku z tym to naturalne, wszystkie inne ugrupowania, wszystkie inne elementy tego sporu wynikają z tego zasadniczego konfliktu politycznego od 2005 roku.
Szkodliwego dla polskiej debaty publicznej.
W związku z tym, kiedy jakby premier Tusk jest na czele rządu, czymś oczywistym, jest naturalnym, że Jarosław Kaczyński jest liderem obozu.
Jarosław Kaczyński nie może odejść, tak? Czyli jak Kaczyńskiego zabraknie, to może zabraknąć Tuska w polskiej polityce. Jak zabraknie Tuska, to wtedy i Kaczyński mógłby się zdecydować na odejście.
Ja chcę tylko skontrować jedną rzecz.